Strona okładka ulega obniżeniu o pół metra, no to jest cały opis. To, co jest ważne w, tej, w tym wszystkim, że stroną tak jakby, muszę to przeanalizować, postępowania jest Zarząd Zlewni Wisły Lubelskiej i Bugu Granicznego z siedzibą w Lublinie. Czy to jakby nas zwalnia przynajmniej z obowiązku finansowania tej inwestycji, nie wiem. To jest no dzisiejszy dokument, może się znalazł właściciel naprawdę tego obiektu. Nie jest to pocieszający, jeszcze raz powtarzam, stan. No ale na, jeżeli ktoś by nam mógł pomóc, że tak powiem, w remontowaniu, odtworzeniu tego obiektu, byłoby bardzo, bardzo dobrze.
Proszę bardzo, radny Kacper Rusinek.
Proszę Państwa, jestem jeszcze Państwu winien z ostatniej sesji a propos tego, czy mieliśmy szansę, czy nie, z Regionalnego Programu Operacyjnego na działanie związane z infrastrukturą turystyczną i stworzeniem jakiegoś pro- projektu turystycznego, bo tak jak powiedziałem, dla mnie ten pomost dla pontonów, bo to nie jest przystań kajakowa w Jaszczowie, która ma powstać, nie jest żadnym tłumaczeniem się, proszę Państwa, były do tego programu złożone dwadzieścia cztery wnioski, dwadzieścia wniosków zostało dofinansowanie. Teraz możemy sobie powiedzieć, czy mieliśmy szansę, czy nie mieliśmy szansy. dwadzieścia cztery wnioski złożone, dwadzieścia dostało dofinansowanie. W tym między innymi takie jak gmina Ostrówek, tak szczerze powiedziawszy, nie wiem, gdzie jest ta gmina Ostrówek.
W Ostrowie Lubelskim. W Ostrowie Lubelskim.
Obiekty turystyczne w gminie Ostrówek.
Co? Co?
No taki, taki, takie naz-, nazwa zadania, tytuł projektu. Obiekty turystyczne w gminie Ostrówek. Teraz proszę Państwa, ja nie wiem naprawdę, czym ta gmina Ostrówek różni się od gminy Milejów, jakie ona ma atrakcje turystyczne, że dostała no sześćset tysięcy, a myśmy nawet wniosku nie złożyli. To, to a propos tego odpowiedzi, którą dostałem od pana wójta, że nie mamy szans, jeżeli chodzi o to działanie. Kolejna sprawa, chodzi, chodzi mi o dojazd do tego W K O, do tego centrum handlowego, tak? To będzie między biurowcem a panem Pawlakiem, tak? Zrobiony ten dojazd. To jest...
Z tego, co się orientuję, w tej chwili firma złożyła wniosek o zmianę projektu przebudowy drogi wojewódzkiej i, i gdzieś na tym odcinku ma być włączenie. Czyli oni finansują zmiany projektowe i zmiany tutaj. Ja nie widziałem tego projektu, jakie będzie tutaj skrzyżowanie, jak ono będzie wyglądało.
Dwie czwarte.
Z tego co wiem, to są na tym etapie uzgodnień z Zarządem Dróg Wojewódzkich, dysponentem projektu przebudowy drogi.
Lubelskim. Pięć mrówka
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o występy w telewizji, nie jestem zwolennikiem, dlatego też prosiłem dzisiaj, żeby w ogóle to nie było nagrywane, bo miałem propozycję, żeby w sprawie przedszkola i w sprawie mostu cokolwiek powiedzieć, proszę Państwa, ale to nie o to chodzi. Nie chodzi o wystąpienia, tylko proszę Państwa, chciałem przypomnieć tutaj pewne słowa i zapewnienia, jeżeli chodzi o przedszkole. Później przejdę do dalszej części. Jak uchwalaliśmy budżet na dwa tysiące dziewiąty rok, To jeszcze było w dwa tysiące ósmym roku, jak tutaj padały zapewnienia, że proszę Państwa, dwa miliony przerobić w pół roku to jest żaden problem. Takie tu zapewnienia padały. Dwa miliony przerobić w pół roku to jest żaden problem. No niedługo minie dwa lata, ale dobrze, że otwarcie będzie jeszcze przed zimą. To jest najważniejsze. Druga sprawa, jeżeli chodzi o most Gorzelniany, też wystąpienia przed kamerami, proszę Państwa. Jeżeli się mówi, że miało się dwa wstępne kosztorysy, a później się mówi, że ten stan jest taki jest, bo tylko zostało w budżecie zapisane pięćdziesiąt tysięcy, no to znowu to jest jakieś nieporozumienie. Straszne nieporozumienie, bo to jeżeli się mówi o wstępnych kosztorysach, to się wie, ile, co się chce zrobić, ile to kosztuje i odpowiednią pulę się zapewnia w budżecie. No okazało się, że, że jakoś to wystarczyło. Nie wiem, czy to wystarczyło na to, co miało być zrobione, czy miało być więcej zrobione. Ale no też trzeba mówić prawdę. Też trzeba mówić prawdę i w tym momencie miałem wrażenie, że to zostało zrzucone na Radę Gminy, że za mało uchwaliła w budżecie.
Ale może zrobione.
No to, proszę Państwa, no
Nie, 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 spokojnie, zaraz spokojnie z tego się odniosę.
i jeszcze jedna sprawa, też chciałbym, Panie Wójcie, żeby się Pan do niej odniósł, czy w tym roku zostanie wyłoniony wykonawca na kanalizację w Milejowie?
Dziękuję. Wójt teraz?
Ja mogę, bo to zapomnę.
No proszę, wójt odpowie.
Państwa kwestia, yy, pierwsze pytanie było?
To pieniądze na most.
Kwestia przedszkola. Ja bym chciał, żebyście Państwo, no, w sumie sedno sprawy uchwycili generalnie. Z jakiego powodu mamy problemy w tej chwili poza opóźnieniami zawinionymi, nie można ich różnie oceniać w procesie budowy inwestycji trudnej. Yy, czy jesteście Państwo generalnie szczęśliwi, że w tym miejscu budujemy to? Pod taką presją sprowadzania tutaj rodziców nagonki, jak to nazwę, nieładnej nagonki, jakichś tam pewnych manipulacji, Rada musi oddać przedszkole i tak dalej. Zobaczymy, jak teraz będziecie Państwo krytykowali za pół roku, kiedy będziemy urządzali ogródek jordanowski w tym miejscu, gdzie tego miejsca praktycznie nie ma przy tym przedszkolu.
Plac zabaw.
To jest taka moja dygresja. Czy trzeba było aż tak piłować budżet na dwa i pół miliona złotych w tym trudnym czasie i budować pod presją przedszkole i się rozliczać, że ono się opóźnia trzy miesiące? Ja nie jestem, że tak powiem, do końca zadowolony z tego, że w tym miejscu akurat budujemy. Być może byłyby inne koszty. Nie mówię, że byłyby niższe, może byśmy znaleźli inną działkę, ale nie w takich warunkach, jak tutaj pracowała Rada Gminy, która uległa jakiejś tam presji. Taka jest generalnie prawda. I dzisiaj dlaczego mamy problemy? Dlatego, że mamy chyba wybory, tak mi się wydaje, bo przyjeżdża dziennikarz, mnie pyta na ulicy yy, i puszcza fragment taki, gdzie informacja główna, kluczowa, że problemy nasze wynikają z tego powodu, że dzisiaj grupa pięćdziesięciu pięciu czy siedemdziesięciu, bo tak dostał informację dziennikarz, nie ma się gdzie podjąć, bo w liceum się skończyła umowa dzierżawy.
No taka jest prawda, no stołówka powstaje, barek powstał w liceum, ma prawo powstać. Tylko uważałem, że w takiej dobie, kiedy się ponosimy, że tak powiem, trud wydatkowania dwóch i pół miliona złotych blisko, no to społeczeństwo będzie na tyle wyrozumiałe i cierpliwe, że dwa, trzy miesiące w całej tej otoczce nie do końca zaważy. Można było podjąć decyzję dzisiaj popularną, za chwilę byście Państwo niektórzy może to wykorzystywali, że wójt adaptuje kolejne, wiecie ile kurtyna kosztowała przedszkolna? trzydzieści tysięcy złotych. Która się psu na budę, że tak powiem, teraz da, żeby wydzielić klasę. I teraz mieliśmy na dwa miesiące znów kolejną klasę budować dla trzy czterolatków, gdzie w Jaszczowie chodzi sześć osób. Do, do, do tego dziennikarz nie powiedział, nie dodał. I no ja biorę, że tak powiem, to na siebie. No proszę Państwa, wyszło tak, że w Milejowie się nie potrafi budować inwestycji, są opóźnienia, zawinione, niezawinione. No Pan to tutaj podnosi, deklarowałem, że przez pół roku dwa miliony przerobimy. Okna nie były zainstalowane przez y, jakiś czas, bo w ogóle nie schło. No, takie mamy warunki generalnie pogodowe. Nie mogę narzekać na wykonawcę. Były zmiany projektowe, bo kwestia ciepła była źle rozwiązana. Projekt był y, prowadzony przez przedszkole, które zlecało projektowanie. To ja mam teraz panią dyrektor tu wystawiać. Pani dyrektor, czego pani dopilnowała projektu, który miał wady, że tak powiem, y, natury budowlanej. Tak mam to postępować w ten sposób, przed dziennikarzem może w panoramie. Uważałem, że moja wypowiedź będzie bardziej, że tak powiem, wiarygodna, jeżeli będzie pokazana w normalnym świetle, niż wypowiedź dyrektorów przedszkola czy kogokolwiek. Biorę to, że tak powiem, na siebie, opóźnienie trzymiesięczne, przeżyjemy. Robimy tam stołówkę na y, trzysta posiłków na zewnątrz, wyposażenie sto siedemdziesiąt tysięcy. No ponosimy naprawdę wielki, kolosalny w tej chwili, w tej chwili trud finansowy. I, i, i teraz robienie z tego, że tak powiem, polityki. Ja powinienem napisać do Panoramy. Idźcie do starosty, spytajcie, co jest ważniejsze. Do wicestarosty, który tak promował przedszkole, budowę przedszkola. Co jest ważniejsze, czy stołówka na trzy miesiące, barek, czy grupa siedemdziesięciu osób, czy pięćdziesięciu osób, bo siedemdziesięciu przyjechali nastawieniem, że siedemdziesiąt osób nie ma co robić. I popytajcie mieszkańców, tak mi się wydaje, że jak puścili pasek, że mieszkańcy w Milejowie są niemile zaskoczeni, to kto by, ja byłem niemile zaskoczony, że my mamy być niemile zaskoczeni, tak bym to nazwał i skomentował. Bo do mnie nawet jedna osoba tutaj nie trafiła, która w jakiś sposób, no w duchu być może, ale w formalny sposób, czy jakiś tam jawny, krytykowała związane z tym opóźnienia, z całą inwestycją. Ustaliliśmy w lipcu już, że po prostu, że będą opóźnienia. dwudziestego lipca byłem w Sanepidzie, pytałem, jak jest z tą stołówką, jak to może być, czy, czy są tutaj możliwości. Nie udało się tego przeforsować. Starostwo uczyniło tak, jak uczyniło, poprzez swój swoją jednostkę, zespół szkół, bo taka jest prawda i z tego powodu się problemy, o tym nikt nie mówi. Tylko się pokazuje dwumiesięczne opóźnienia na, na inwestycji dwu i pół milionowej, czy dwumiesięczne.
Się tam odwołałem.
Także teraz zobaczymy, jak będzie jeszcze kwestia wyposażenia, skąd weźmiemy środki, jak to będzie wszystko funkcjonowało. No są tu kolejne problemy, kwestia odbiorów.
No to czekaj trochę jeszcze na sesji.
Także no mam pewien dyskomfort, ale taka jest moja rola, żeby, żeby to wszystko może brać do siebie, nie wiem, ale chcę, żebyście wszyscy tutaj Państwo mieli trochę, trochę tutaj no, wyrobione swoje zdanie na ten temat generalnie, bo myślę, że społeczeństwo generalnie ma.
Nie, niedługo, pół godziny. Ja cię zadzwonię. No, zadzwonię.
Kwestia kanalizacji, przetargów. Nie ogłosiliśmy trzech przetargów jeszcze w tym roku budżetowym. W ciągu tygodnia, dwóch próbujemy ogłosić dwa, dwa bądź trzy przetargi. Kwestia boiska w Białym.